Cześć, witam was bardzo serdecznie, tu Kostek. Dzisiaj pokażę wam, co to jest w ogóle, co to jest League of Legends. Jest to gra, w którą gra już kilka milionów ludzi. Odgrywa się to na mapkach, można powiedzieć tak. Mamy swoi, swojego bohatera, którego możemy wybierać. I biegamy nim po mapce, zabijamy różne stwory i również gramy przeciwko innym ludziom. I to jest tak, jak widzicie, jest to coś, to jest ten League, League of Legends. Tu mogą być nasi, nasi znajomi, załóżmy. I teraz tak, chodzi o to, że... O, cztery. Klikamy graj. Gdy kupimy bohatera, klikamy graj. Yy, teraz tak, albo kreator drużyn, albo zwykła gra. Ja lubię kreator drużyn, gdyż jest po prostu bardzo, bardzo fajny. Yy, klikamy swojego czempa, jakiego lubimy, czyli bohatera. Moim ulubionym jest Pantheon. Yy, wybieramy pozycję. No, ja lubię chodzić nim na dżunglę. Wojownik. Yy, i tak, na dżunglę bierzemy takie coś jak yy, porażenie, czyli smite. Zadaje to od trzystu dziewięćdziesięciu do tysiąca y, obrażeń y, minionom, czyli s, y, stworkom. Y, to od początku może. Wskrzeszenie, gdy umrzemy, od razu wskrzesza automatycznie naszego bohatera. Czystość przywraca nam manę, uzdrowienie to jak sama nazwa daje nam zdrowie. Duch. Jesteśmy o dwadzieścia siedem procent szybciej przez dziesięć sekund. Wyczerpanie, zmniejszamy prędkość wrogiego bohatera około trzydzieści procent. Bariera, no to sama nazwa, mamy barierę. Oczyszczenie jest to, chodzi o to, że usuwa, jak, jak wciśniemy, to usuwa nam wszystkie możliwe slowy, zatrucia i tak dalej. Teleportacja, chodzi o to, że teleportujemy się po prostu gdzieś. Jasne widzenie, widzimy dany fragment na mapie. I błysk, czyli tak jak się to mówi po, po języku angielskim flash, czyli takie przenikanie. Porażenie mówiłem i podpalenie zadaje tak około czterystu obrażeniach przez tam, ile tu jest podane? W pięć sekund, no nie w pięć sekund, no o to chodzi. Więc ja biorę sobie to smite, czyli porażenie. Runy oczywiście to już A P, A D, czyli moc umiejętności, A D y, damage. Specjalizacje robimy swoje według uznania, według siebie. I to już, i teraz tak, jeśli chodzi o O samo granie. Do grania używam myszki, czyli prawy przycisk myszy klikamy po prostu gdzie iść. Lewy przycisk myszy nie służy do niczego. I tak, używanie skilli, czyli to jest Q, W, E, R. Q to jest skill Q zwykły, W e, zwykły, E zwykły i R to jest ultimate, czyli ulti, jak to się mówi, czyli taki, no jakby można powiedzieć, najlepszy skill. E, dziękuję, na dzisiaj to wszystko. Proszę o subskrybowanie mojego kanału i lajkowanie. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli się dowiedzieć na temat komputerów, gier i tym podobne. Na razie.